Nasze materiały napędza ceneo kropka p l, największa porównywarka cen gier.
arhn dot E U.
Micro Machines World Series to dla mnie największy zawód od czasów, gdy mając jakieś pięć lat dowiedziałem się, że żarcie koniczyny nie pomoże spełnić mojego marzenia o dostaniu Commodore sześćdziesiąt cztery. Dzięki, koledzy. I mógłbym po prostu skwitować, dlaczego nie spełniło moich oczekiwań krótką recenzją, ale uważam, że cykl ten zasługuje na trochę więcej szacunku i uwagi niż poświęcili mu autorzy tego pożal się Boże sequelu. Zanim jednak opowiem wam, co nie zagrało, pozwólcie, że cofnę się do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego i premiery oryginalnego Micro Machines, by móc spróbować sprecyzować, co czyniło pierwotne małe maszyny grą tak grywalną i lubianą. Żeby stworzyć tytuł dobry, nie potrzeba wielu składników. Nie musi być długi, nie musi być nie wiadomo jak złożony czy bajerancki graficznie. Wystarczy, żeby miał na siebie dobry pomysł i potrafił go konsekwentnie realizować. Micro Machines, i mówię tu o pierwotnym wydaniu N E S-owym, choć cecha ta dotyczy praktycznie wszystkich portów jedynki, miało w sobie właśnie ten element. Bardzo prosty, ale dobry pomysł. Turniej złożony z szeregu wyścigów resoraków na szalonych torach wyścigowych, toczonych na stołach kuchennych, w piaskownicach czy wannach. Do każdej trasy przypisany był konkretny rodzaj wozów. Formułkami zawsze ścigało się po stołach bilardowych, a czołgami w dziecięcym pokoju wśród warcabów i cynowych żołnierzyków. Dzięki temu każdy rodzaj trasy stanowił unikatową formę wyzwania. Helikopter prowadził się zupełnie inaczej niż jeep, a potęgą poziomów było to, że były projektowane właśnie pod konkretną kategorię wyścigu. Trasy Warriorów pokryte były klejem, żeby łatwiej było nabić wroga na kolce i wysadzić go w powietrze. Tor zwrotnych formułek był ciasny, wymuszając precyzyjny drifting na nieubłaganie niebezpiecznych zakrętach, a skocznie w planszach samochodów sportowych miały potęgować poczucie pędu i bezwładności wiecznie ślizgających się pojazdów. Nawet taktyczny dobór przeciwników miał znaczenie, bo każda postać charakteryzowała się innymi umiejętnościami na drodze i trzeba było jak najszybciej pozbywać się tych najlepszych, by na trudniejszych trasach pozostały same łamagi. Był też dwuosobowy tryb multi, w którym gracze próbowali zepchnąć się wzajemnie poza ekran. Kto zniknął poza polem widzenia kamery, przegrywał. To przez długi czas była właśnie esencja Micro Machine, mistrzowskie opanowywanie różnych typów wozów, stopniowe przebijanie się coraz dalej w trybie pucharu i kanapowe szaleństwo ze znajomymi.
dwadzieścia sześć lat później Codemasters na fali nostalgii odzyskuje licencję na linię zabawek Micro Machines i wydaje na konsole i pecety nową odsłonę, hucznie nawiązując na każdym kroku marketingu do złotej ery fantastycznej marki gier wideo. Jednocześnie zupełnie nie rozumiejąc, za co ludzie tak naprawdę pokochali ten cykl. Bo uwierzycie, że zrobili z tego jakimś cudem mieszankę League of Legends i Overwatcha? Straszne rzeczy. Micro Machines World Series wrzuca grających w wir nawet dwunastoosobowych potyczek sieciowych, w których autka ścigają się i ostrzeliwują z pistoletów na kilkunastu kolorowych i wesołych arenach. Co samo w sobie nie byłoby takie złe, gdyby miało cokolwiek wspólnego z Micro Machines i gdyby nie składało się z zawartości godnej co najwyżej jakiegoś obszerniejszego dema. Pierwszym niezrozumiałym krokiem jest kompletne wykastrowanie singlowego trybu gry. To, za co miliony pokochały poprzedników, czyli walkę o puchar, całkowicie z niej wywalono. W zasadzie wywalono to złe słowo, bo implikuje, że coś tu jeszcze zostało, a w World Series po prostu nie ma co robić. Jeżeli nie jesteśmy podpięci do internetu, możemy zagrać wyłącznie w prymitywny tryb czteroosobowej potyczki przeciwko kumplom na tej samej konsoli czy graczom komputerowym. Mimo że na pudełku nigdzie nie figuruje informacja, że do zabawy wymagany jest internet. Podłączenie do internetu zmienia niewiele więcej. Pozostałe opcje w menu to dokładnie to samo, ale z domieszką graczy internetowych. Quick Play to wspomniany wyżej skirmish, z tą różnicą, że gra sama losuje planszę, na której gramy. Eventy to odblokowywane czasowo wyścigi specjalne, a tryb rankingowy to dokładnie to samo co Quick Play i Skirmish, tylko że zdobywamy w nim oprócz doświadczenia z innych trybów sieciowych rangę dywizji. Żeby w ogóle odblokować gry rankingowe, jeszcze parę dni temu trzeba było najpierw zdobyć dziesiąty poziom doświadczenia w sieciowym Quick Play, ale ponieważ nikt w tę grę nie gra i połączenie się z kimkolwiek poza godzinami szczytu zakrawało o cud, ograniczenie to zostało zniesione i w najnowszej aktualizacji albo próg ten obniżono, albo zniknął całkowicie i dzięki Bogu. Najśmieszniejszym jest to, że nawet jeśli uda nam się znaleźć towarzysza do któregokolwiek z trybów online, to z jakiegoś szalonego powodu większość wymaga aż dwunastu grających, więc ostatecznie gramy zwykle w dwójkę plus dziesięć botów. Denerwuje też pustka na serwerach, bo nawet żeby zacząć grę online z samymi botami, trzeba poczekać w wyszukiwarce serwerów dobre półtorej minuty, zanim ta się nie podda, machnie ręką i pozwoli nam zagrać przeciwko komputerowi. I to też pod warunkiem, że kod sieciowy nie będzie się glitchował. Niejednokrotnie zdarzało mi się już jeździć przeciwko niewidzialnym samochodom, których modele stały nieruchomo na planszy albo skakały po całej arenie. Ale kuriozalny system nastawiony uparcie wyłącznie na multiplayer w grze, w której nikt o to nie prosił, to jej najmniejszy problem.
Kłopoty z tożsamością World Series ciągną się dużo głębiej i wszystko wskazuje na to, że ktokolwiek odpowiedzialny był za projekt tytułu, nie miał pomysłu, co w ogóle z nim zrobić i po prostu wrzucił do jednego wora wszystko, co dziś modne. Brakuje tylko fidget spinnerów. Niezależnie od trybu, który wybierzemy, możemy wziąć udział w jednej z trzech, nazwijmy to, kategorii wyścigów. Standardowe ściganie się, czyli przejedź x okrążeń, zostało tu zmarginalizowane do jednego z podtypów gry. W dodatku domyślnie włączone są bronie na torze. To dodatek, który pojawił się w kilku nowszych częściach marki, a którego ogólnie nie jestem fanem. Spluwy będące efektem partnerstwa z producentem zabawkowych pistoletów Nerf uważam za kiepsko zbalansowane. Nie tylko jest ich tylko trzy, ale wyraźnie faworyzują wozy, które już są w czołówce. Najpotężniejsza, bomba rzucana za plecy, potrafi natychmiastowo wysadzić w powietrze konkurencję. Dużo słabszy jest pistolet, który zadaje minimalne obrażenia wozom przed nami, chyba że jakimś cudem wyładujemy w nie całą serię. Jest też obowiązkowa broń kontaktowa, czyli młotek. Taki układ sił oznacza, że jeśli ktoś jest już z tyłu, to nie ma mowy, żeby nadrobił. Nie tylko będzie musiał walczyć z dogonieniem czołówki, ale też z rzucanymi z frontu bombami. Nie ma to najmniejszego sensu. To nie Mario Kart, gdzie auta z przodu stawki dostają słabsze bonusy zwalniające wrogów, a te na ślepym końcu boosty mające pomóc nadgonić konkurentów. Tu końcówka dostaje spalinami po gębie. Zresztą, czyj to był pomysł, żeby w wyścigu tego typu brało udział dwanaście autek? Chaos, jaki panuje w grze, jest nie do ogarnięcia. Gracze zaczynający z tyłu nie mają najmniejszych szans przebić się do przodu, jeśli z frontu jest ktoś na tyle bystry, by złapać znajdźkę i rzucić za siebie bombę. Nie powiem, że mikrusy były kiedykolwiek jakieś super taktyczne, ale wymagały jakiegoś tam stopnia umiejętności i zręczności. Tutaj w niektórych sytuacjach o wyniku mógłby równie dobrze decydować rzut kostką. Ale to jeszcze nic. Największym problemem tej kategorii jest kompletne zatracenie idei Micro Machines. Nie ma już różnie prowadzących się fur. Teraz każdy wybrać może sobie dowolne z kilkunastu autek, które siłą rzeczy stały się niemal identyczne w prowadzeniu. Wszystkie są szybkie, zwrotne i ślizgają się przy większych zakrętach. Różnice między nimi są dość zaniedbywalne i wynikają głównie z gabarytów, a nie osiągów. Już to samo w sobie obdziera grę z jej indywidualności, ale cierpią na tym też projekty plansz, które choć ładne, kolorowe i zrealizowane z pomysłem, szyte są zawsze na tę samą miarę. I dałoby się obronić decyzję o zmianie nacisku czy modernizowaniu pomysłu, gdyby szły za tym jakieś głębsze korzyści dla rozgrywki. Wiele gier zrebootowano w odświeżonej formie i wielokrotnie wychodziło im to na dobre. Niestety nie w tym przypadku, bo Codemasters wpadło na to, żeby zrobić z tej gry jakąś dziwaczną hybrydę moby i ścigałki.
Po co? Czemu? Nie wiem, czy ktoś zapatrzył się na Rocket League czy Overwatcha, ale co to w ogóle ma być? Te kilkanaście typów wozów istnieje w grze tylko dlatego, że w drugim podtypie rozgrywki, walce, gracze podzieleni zostają na dwie drużyny po sześciu i na opartych o korytarzową strukturę mapkach, wyciętych niemal żywcem z League of Legends czy innej Doty, biją się o punkty kontrolnej flagi. W tym trybie każdy wóz dostaje dostęp do unikatowych dla siebie trzech zdolności i czwartego ulta, ładującego się z czasem. Brzmi znajomo? Karetka na przykład może leczyć towarzyszy, a policja wezwać zautomatyzowane wsparcie z powietrza. Oczywiście problemem tego, jak i innych trybów jest to, że gra losuje dla nas planszę, więc nie mamy wpływu na to, w który cel i na jakiej mapie zagramy, a i sam ten tryb nie należy do najlepiej zaprojektowanych. Może byłoby fajniej, gdyby serwery nie świeciły pustkami, a może serwery są puste właśnie dlatego, że tryb ten to flaki z olejem. Zbyt łatwo w nim zginąć, po prostu zjeżdżając z toru, respawn trwa aż dziesięć sekund, a na ekranie dzieje się tak wiele rzeczy naraz, że ciężko mieć jakiekolwiek poczucie kontroli nad grą. Nie ma żadnego balansu, jakiego oczekuje się od gier sieciowych, bo skąd ma być, skoro to tylko jeden z typów zabawy w grze, która próbuje zrobić wszystko, jednocześnie jakimś cudem nie oferując graczom praktycznie nic. Czy ktokolwiek zachęcony nostalgią do zakupu Micro Machines liczył na kiepską mobę z samochodami? Naprawdę szczerze wątpię. Trzeci podtyp zabawy to natomiast stara dobra eliminacja, gdzie sterta graczy próbuje wypchnąć pozostałych poza ekran. Ten, kto utrzyma się w kadrze najdłużej, dostaje najwięcej punktów, ten, który odpadnie jako pierwszy, najwięcej punktów traci. To chyba tryb, w którym najlepiej czuć jeszcze odrobinę ducha tej serii. Konceptualnie pomysł klasycznej eliminacji, pamiętającej jeszcze czasy jedynki, nie jest przekombinowany. Wręcz przeciwnie, istnieje tu tylko troszkę na doczepkę, ale to właśnie dlatego chyba tak przyjemnie mi się do niego wracało. Nie chciałem ładować ulta eskortując flagę do bazy, nie chciałem ubogiego kuzyna Revolta i Mario Karta oglądanego od góry, chciałem porcji emocji w starym dobrym stylu, powrotu do przeszłości. I był to jedyny moment, kiedy gra dawała mi tego choćby namiastkę.
Three, two, one, go!
Takie dziwne, ślepe wpatrywanie się we współczesną modę przewija się również poza wyścigami. W World Series na przykład zdobywa się teraz loot crate'y za zdobywany poziom doświadczenia i gdy zobaczyłem to za pierwszym razem, to myślałem, że to jakiś żart. Ze skrzyneczek wypadają skórki, emotki i hasełka dla naszych fur, oczywiście pewnie tylko po to, żeby zobaczyć, jak zareagują ludzie i czy jeśli gra odniesie sukces, będzie można to jakoś łatwo spieniężyć.
I chyba to boli mnie najbardziej, że co rusz widać, że Codemasters nie chciało zrobić Micro Machines. Codemasters chciało pozbierać to, co się dziś sprzedaje, dobrać do tego jakąś markę, która ma szansę na sukces i jeśli przypadkiem wyjdzie z tego fenomen na miarę Rocket League, to zbijać na tym kokosy. No tylko, że chyba się trochę na tym przejadą. I nie oznacza to, że w nowym Micro Machines wszystko jest złe. Ktokolwiek odpowiedzialny był za upiększanie poziomów, odrobił zadanie domowe, wypełniając planszę dosłownie setkami easter eggów. Na torach roi się od starych planszówek, okładek czasopism, kasetowych pudełek z grami Codemasters z lat osiemdziesiątych i innych reliktów epoki, za którą tęskni pewnie grupa docelowa zainteresowana tą grą. Nawet awatarami komputerowych postaci są, jeśli mnie nie zawodzi pamięć, pikselowe ikonki z drugiej części gry. Nie da się natomiast w żaden sposób przymknąć oka na fakt, że po prostu nie warto tej gry kupować. Całkowite wykastrowanie jej z trybu singlowego i uparte pchanie niepotrzebnych funkcji sieciowych, nie podpartych żadną sensowną mechaniką, która by to jakoś spajała, to podręcznikowy przykład tego, jak wylać dziecko z kąpielą. To gra, która ma więcej rodzajów pasków doświadczenia, które nic nie znaczą, niż trybów gry. Jak w dwa tysiące siedemnastym roku można wydać grę wyścigową, w której jedynym trybem są cztery quick playe z trzema typami wyścigów na garstce torów? Pozbycie się najważniejszej przecież cechy serii, samochodów o różnych osiągach przystosowanych do określonych tras, kompletnie rujnuje dla mnie ten tytuł. Wykastrowanie Micro Machines z jego esencji czyni ją doświadczeniem strasznie męczącym. Do tego stopnia, że pierwszy raz od dawna przemęczając się do recenzji do tego nieszczęsnego dziesiątego poziomu doświadczenia, żeby odblokować tryb rankingowy, myślałem, że gdzieś po drodze przysnę z nudów. Wyobrażacie sobie chyba, jaką miałem minę, gdy odblokowałem rankedy i okazało się, że to dokładnie to samo co Quick Play i Skirmish, tylko z dodatkowym numerkiem. To niestety Micro Machines tylko z nazwy i rzutu kamery, a zawartość pasuje co najwyżej do komórkowego klikacza free to play. Fani oczekujący czegoś więcej będą bardzo zawiedzeni.